Siema, z tej strony Laymon, to jest kolejny odcinek z Buckshot Roulette. Startujemy nową grę. Odblokowaliśmy coś takiego jak Double or Nothing Pills, czy coś takiego. O, i znajdują się one. Mogę się zawrócić? Proszę. Okej, chciałem, żeby pojawiła mi się myszka. Tu są pillsy. May impair your ability to drive. Oczywiście. Bierzemy to. Okej. Chasing losses. Okej, nie ma tego gościa. Pyk. Otwieramy. Podpiszemy się. Nie wiem, jako. Jeszcze raz jako Lemon. Tak jak ostatnio. Enter. Nie wiem, na czym to polega i czym to się różni od normalnej gry, ale być może chodzi o to, że jest więcej rund, czy. O, od razu mamy itemy i mamy coś nowego, nie wiem, co to jest. Więc nie wiem, jak on na przykład może wykorzystać te jakieś rzeczy, które ma, których ja nie mam. Ale to się nauczymy. Inverter swaps the polarity of the. Okej, czyli to zmienia blanka w normalny strzał? Dobra, czyli okej, czyli tu gra zaczyna się robić posrana z tego, co widzę. No i wywaliłem normalny strzał. Teraz powinien być normalny strzał, według moich wyliczeń. Zagrałem to bezpiecznie, ale w sumie nie wiem, czy powinienem grać bezpiecznie w tą grę. Dobra, teraz jeżeli w następnej rundzie. A, on też ma inwerter, no przecież. On już nie korzysta tak profesjonalnie z tego jak ja. O, pizd. Będę ostrożny, nie bój żaby. Nie bój nic. Daj mi tego więcej. To jest coś nowego. Okej, to już było. To też już było. Okej, kajdan. Ile tych itemów? W sensie nie, żeby mi to przeszkadzało. O, znowu jest taka mała szansa. Ja nie mam żadnego inwertera, a on ma. Co jest? A burner phone. A mysterious voice gives you insight from the future. Przetestujmy to.
Second shell blank. Okej. Czyli teraz mogę mu pizdgnąć. Okej, dobra, zaufam temu. Nie wiem, czy to działa. Zadziałało. Itemy chyba i tak mi się zresetują na początku kolejnej rundy, tak jak było to zawsze. No dobra, no lecymy. <laughs> Nie wiem, ta gra jest taka głupia, ale zarazem tak fajnie się w to gra. No i on ma inwerter, on, nie wiem, on dostaje jakieś OP itemy za każdym razem. Dobra, wiesz co ci powiem? Wyładuj mi jedno. To blank, ok, teraz jest... Dobra, strzelam w niego. Jak to będzie blank, to będę zły. O, oczywiście. No fajnie i dostanę teraz dwa razy. Ale... Ej, to nie ma sensu. Chyba że jakimś cudem RNG będzie jakieś posrane i on sobie sam w siebie strzeli. No i przegrałem. Jakbym jeszcze mógł coś zrobić. Nie no, konsumujemy to jeszcze raz. Ja chcę na tym wygrać. No zobaczymy, czy się uda. Ale no jak widać, nie ma gościa, który nas odradza. Co już pewnie mówiłem. Dobra, nie wiem. A mogę się nie podpisywać, mogę się podpisać jako nikt? Nie. Nie wiem. God. God. Widziałem coś takiego na Name taken. Nie wiem, widziałem na stronie gry, że było to podpisane God. Nie wiem. A czy to nie ma znaczenia, jak się nazwę? Tu, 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 tu. No bicior jest niezły, muszę przyznać, tylko że przeciwnik mój gra... Okej, dobra, tego nie było. To jest też fajny item. To jest coś kolejnego nowego. Ile tych itemów? A on też ma tego Okej, czyli to wszystko jest. Nie spojrzałem na naboje, bo. Czyli każda runda jest tutaj losowa. Dobra, co to robi? 50% chance to regain two charges. If not, lose one charge. A, expired medicine. Okej. Okay. Burner phone. Co to jest? Adrenaline. Steal an item and use it immediately. Szczerze? Mam inwerter. I mogę teraz mu coś ukraść? To chcę lupę. Nie dostaniesz lupy. Okej, nie muszę nic robić. Ale on zaraz ukradnie mi dwa moje itemy. Więc zabezpieczę się, dając mu kajdanki. Dobra, to jest plan. I strzelę sobie teraz w niego. Wezmę sobie predikta, żeby nie miał czego mi zabrać tą adrenaliną, bo on ma dwie. A chyba że zabierze mi moje leki. Ale to może też go zranić. Dobra, używajmy tego, czego mamy. Okej, czyli. Chwila, second shell. To jest druga od teraz, czy? Nie wiem, walnę w niego. Okej, czyli to jest second shell od tego, czyli jak to pokazuje przyszłość, to to pokazuje od początku, a on się zregeneruje. No, pizd. Nie? Teraz się zastanów, czy jest. Dobra, nie mam. Teraz był blank, czyli teraz powinien być strzał. I chyba jest koniec naboi w tym momencie. Tak mi się wydaje. Tak. O Boże, adrenalina. A, i teraz tym razem dwa i te. I on dostał dwa noże. To jest scam.
A co, chwila, czy ja mogę... Chwila, to jest śmieszny zamysł, ale czy ja mogę wziąć adrenalinę i użyć adrenaliny, ukraść mu adrenalinę i... A nie mogę, okej, to by było za OP. Zabiorę mu jedno, bo dwa to trochę przydużo jak na tak mądrego gościa sterowanego przez AI w tej grze. Dobra. Dobrze zrobiłem. A, jak go rozwaliłem. No dobra, to jest pierwsza runda, ja 3 muszę wygrać. A to ile on wie, jakie jest RNG, to jest chore. Ilość itemków losowa, ilość, okej, dwie adrenaliny, telefon, tabletki. Nie wiem, mówię, to jest głupie i to teoretycznie nie ma sensu, ale z drugiej strony to jest giga fajne. Okej, jest większa szansa na blanka niż na zwykły nabój. Coś mogę mu ukraść? Mogę mu ukraść telefon. On nie ma żadnej adrenaliny. Ale szczerze, ukradnę mu kajdanki. Bo w to go spowolni. W sensie nie będzie mógł się ruszać w następnej rundzie. Użyje kolejnej adrenaliny i będzie cacy. I już zabiorę mu telefon. A, już teraz tego nie zmienię. Nie odłożę tej broni. Dobra, jest większa szansa na... Jest większa szansa na blanka. Proszę. Dobra. Najpierw mu kradnę ten telefon. Piąta. Wystrzeliłem teraz pierwszą. Druga. Przyjmijmy, że to jest to blank. Tak, jest większa szansa. Okej, ale on nadal ma kajdanki, bo pominąłem tam rundę. Teraz będzie trzecia.
I to musi być strzał. To był strzał. Okej, teraz czwarta może być... Będzie blankiem prawdopodobnie. Miejmy nadzieję. Okej, 50% szans na to, że go zrani albo że go uleczy. Okej. O nie, on to był... On... To też było. Okej, dobra, wygrałem. Wygrałem. Ja coś źle policzyłem? Ty, ja chyba źle policzyłem. Ja chyba źle policzyłem. Ja jestem głupi, jestem głupi. Ale wyszły już 3 strzały, czyli prawdopodobnie nie będzie już w tej rundzie normalnych strzałów. Więc mogę strzelić w siebie blankiem, hopefully. Się nie zabije. Tak, dobra. Przynajmniej to dobrze zrobiłem. Kajdany, więcej kajdanek. Okej, 50-50, on ma 1 HP, wystarczy, że go skuję. Nie muszę nic innego robić. Masz. Czuj się tak, jak ja się czułem w pierwszym odcinku, kiedy miałeś jakieś boskie RNG. Tak, tak. Giń! Jeszcze muszę trzecią rundę wygrać. Trzecia runda i to... Czy to będzie na śmierć i życie? To jest interesujące. Adrenalina, lupa. Okej, dwa itemy. On ma lupę. To kradnę mu tą 50-50. Z tego co widzę. Nie, adrenalina. Adrenalina. Sprawdzamy, co jest w środku. Jest pustak. Więc walę w siebie. Teraz sprawdzę jeszcze raz dla pewności. Mogą być dwa pustaki. Nie chciałbym, żeby tak było. I strzelamy w niego. Pyk, dobra. On się uleczy, ale na to nie mam wpływu. I tak dostał ten item i tak.
Dwa... Nie. Dwa pustaki zużyłem. O nie, czyli teraz jest większa szansa na... Jest właśnie większa szansa na to, że będzie normalny nabój. Okej, czyli wyszedłem na 0. Jest większa szansa, chyba że jest 50-50. Dobra, najwyżej się wyrówna, a mogę mieć przewagę. Nie będę miał przewagi. Ale się wyrówna. Chyba że strzeli w siebie. Nie, strzeli we mnie. Dobra, to na pewno już jest nabój. I teraz powinny się skończyć chyba. Nie, to teraz będzie... Teraz musi być strzał, prawda? Nie, nie pomyliło mi się. Było 50 na 5... Zaraz, ile tych naboi tam? Tam chyba było 8. Teraz też będzie nabój. Nie. Czyli było... Dobra, zaraz ja nie... Okej, dobra, on wie. Czyli chwila, było chyba 50 na 50 z tego, co mi się wydaje. Ile tych itemów? Okej, teraz też jest 50 na 50. Nie pamiętam, ile dokładnie było wtedy jednego i drugiego. Nie wiem, gubię się w tym wszystkim. Leczymy się, przewaga jest potrzebna. A teraz jest dwukrotna. Sprawdźmy, co jest w środku. Okej, dobra, wykańczamy go. Dealer. Puh. Double or nothing. Uj, zaryzykuję. Zaryzykuję. Muszę wygrać jeszcze 3. Ale jak mi się powiedzie, to Boże jedyny. Będę... Zaraz, mi zostały itemy. Okej, jest wyśmienicie. Jemu też. Ma ich w piździec. Okej, jest większa szansa na blanka.
Dobra, predict. Co mi powiesz? Okej, trzecia jest na pewno live roundem. On ma piłę. Chwila, trzecia jest na pewno live roundem. Jest większa szansa na ślepego. Tak, dobrze. Trzecia jest na pewno dobra. Więc tak, to była pierwsza. To wypakujemy. W skrócie. No, wypakujemy. Używamy tego. I walimy w niego. On mi może a nie, nie może mi coś ukraść, bo ma na adrenalinie nie zabiera jakby do siebie rzeczy. Nie wiem, dlaczego tak pomyślałem przez chwilę. Okej, to już nie są przelewki, to już są chore itemy. A, no ja chyba nie żyję. Chyba że mu się skończą. Zużyłem 3. Leczy się. Możliwe, że uleczy się też moimi. Ulecz się moją paczką. Dokładnie. Jest równo, jak na złość. Użył inwertera. Ale jest szansa, że to będzie blank. Fajnie. A, dobra, teraz czuję się tak samo jak on w poprzedniej rundzie. Czemu ja gram double or nothing? Czemu ja zostałem hazardzistą? Blank. A zaraz, bo ja dwa blanki zużyłem. To nie jest najlepiej. Jest źle. Mogę przegrać. Mogę to przegrać skryte. No więcej tych noży może jeszcze. 3 do 4. Weź mi wypakuj pierwszego. Mam nadzieję, że będzie blankiem. Nie, był normalny. Zabiję się. Mam 3 piły. To bez znaczenia. Nawet jeżeli będzie teraz blank, to nic mi to nie zmieni. Mogłem strzelić, no. Znaczy, zawsze podświadomie mam wrażenie, że pierwszy to będzie blank.
A on wie, który będzie... Przecież i tak nie żyje. Po co te overkille? Wyrąbałem się. Dobra, także to tyle w tym odcinku. Zagrałem sobie w Double or Nothing. Nie wiem, czy jak wygram dwa razy, to coś innego się stanie. Pokazałem trochę więcej wam tej gry. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Trzymajcie się i do następnego. Na razie.